Od wodopoju do wodopoju. Dzisiaj jazda. Ale nic dziwnego, nic dziwnego, pić się chce. A nie ma jak z lodóweczki. Picie. A nie ta herbata z bidonów. O jest. Flaszeczka leży. Po prostu trzeba iść rano. Ósma, dziewiąta, a nie koło południa się wybrać. I potem jeździć kiedy najgorzej, najcieplej. Chociaż komu się chce rano w weekend wstawać. W sobotę. No ale ten, kto wstaje, to ma lepiej, no. Jakie mamy ceny? W spółdzielni rolniczo-handlowej Rola. Bardzo fajna nazwa. Podoba mi się. Smakowita. Krzyżyk. Rzuć na luz trzy dwadzieścia. U mnie, na moich filmach, sporo jest gór i podjazdów na rowerze. Można śmiało powiedzieć, że podjazdy mają swój urok i można to lubić, mimo że to męczące jest. I gdyby czasem, gdyby czasem kolegów, którzy mieszkają na płaskim terenie, troszkę to drażniło, to sorry, to nie jest moja intencja. Absolutnie nie. Bo ja wiem, że na płaskim to jest życie niefajne. Jeśli chodzi o rower, takie nudnawe trochę, monotonne. No brakuje tych podjazdów, niewątpliwie. Mieszkałem kiedyś na równym terenie, naprawdę równym terenie. Horyzont daleko przed sobą. Taką linię osiemdziesiąt procent widoku to niebo, dwadzieścia procent ziemia. No to koszmar. Dlatego rozumiem, ale naprawdę nie moją intencją jest. Kanał Ja Rowerowy to w ogóle nie jest kanał od przykrości. To jest kanał dla radości. A rower, jak już mówiłem dzisiaj, humor poprawia. Tak jest. Tak jest. Jedziemy nacieszyć się tym podjazdem.
Są rzeczy, które nam pomagają na podjazdach, przynajmniej mnie. Muzyka. To ma być muzyka oczywiście wesoła, skoczna, pozytywna, przedstawiająca rzeczywistość w kolorowych barwach, a nie jakieś takie wykipasy intelektualne, woltyżerka, która udowadnia człowiekowi w cudzysłowie, że świat to jest miejsce przykre. Tu musi być wesoło, żeby się dobrze jechało. I tego się dzisiaj trzymamy. W uszach leci, co tam leci. Yy, następujący wykonawcy. Yy, Tiger Lillies, yy, Einstürzende Neubauten yy, i trzeci, najbardziej pozytywny, yy, ten, no. Puste. Nic nie wystaje. Gdzie węgiel? W ziemi. Tu jest, jak widać, szalenie płasko, ale otoczeni jesteśmy górami. Praktycznie z każdej strony. Kończy się jedna gmina, zaczyna druga. To jest jedna z tajemnic naszych dróg rowerowych. Dwie gminy. Tak się nie godzi. Tak się nie godzi. Słuchajcie, w dzisiejszych czasach chodzi o to, że przed chwilą znowu mnie trochę poniosło i zmierzyłem się ze swoim personal record, z osobistym wynikiem na tej trasie co ostatnio, ale od drugiej strony. No i kiedy przejechałem, a nawet jestem zadowolony, muszę powiedzieć w tej chwili, bo okazało się, że udało mi się polepszyć, to niestety przecież uświadomiłem sobie, że no w dzisiejszych czasach to się nie godzi tyle energii niepotrzebnie zużyć. No ona wprawdzie ze mnie pochodzi, ale ta, która była we mnie energia, no to z zewnątrz przecież była pobrana. No i teraz lekką ręką Poszła. Nie wiadomo gdzie. No i tak nie może być. A tu trzeba oszczędzać przecież. piętnaście procent przynajmniej trzeba oszczędzać. Trzeba to w końcu zrozumieć. Ja to pomału rozumiem. Tym bardziej, że ostatnio przeszedłem kurs, telewizyjny kurs na ten temat. No i ja już wiem, jak wtykać i wyciągać te wtyczki. A, a złodziejka, mówię o tym rozdzielaczu, to on nie działa w ten sposób, że trzy urządzenia się podłączy i bierze jakby na jedno urządzenie tego prądu. Nie, nie, to, to jest złudzenie. Także ja dzięki tej telewizji to po prostu przejrzałem na oczy, bo to nie są tematy łatwe przecież. Człowiek tyle lat już, czy tyle, no trochę żyje lat, ale, ale ten, ale no nie był tego w ogóle świadomy, a to są tematy trudne, skomplikowane, wymagające namysłu. Myślę, że jestem na dobrej drodze, dlatego dzisiaj jeżdżę już leciutko, oszczędzam energię. Jadę na ustawkę gravelową. Oczywiście jedziemy zgodnie z przepisami. Czekam, aż przejedzie pociąg. Mimo że się spieszę, bo jestem spóźniony raczej. Trzeba dojechać do centrum Krakowa, na Błonia. Stamtąd ruszamy. Cykliczna, e, cykliczna ustawka, każdą środę. Copyright po prostu. Węgiel! O Jezu, węgiel, jedzie węgiel! No, kamień serca. Krakowskie Błonia. Tu się stało sto metrów i w prawo jakieś dwadzieścia metrów na papieża. No. Trochę osobistych wątków dzisiaj. Czekając na godzinę osiemnastą obejrzę coś, bo jest trochę wcześniej, obejrzę sobie coś ciekawego. Na internecie nie brakuje ciekawych rzeczy. Na przykład dobry kanał, dobry. Widzę, że dobry, to od razu się widzi. To nie trzeba dużo czasu poświęcić, żeby się zorientować, że kanał coś w sobie ma, coś reprezentuje, prowadzący sobą. No i dobrze. Bo człowiek nie traci czasu w ten sposób.